Cześć, witam Cię bardzo serdecznie z tej strony Wojtek Wiśniewski z promentalnie.pl i dzisiaj będziemy mówić o autohipnozie, czyli czym jest autohipnoza, czy działa, czy mamy na to potwierdzenia naukowe, na co możemy ją stosować i jak się zahipnotyzować. Zaczynajmy. Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj, tak jak wspomniałem, będziemy mówić o autohipnozie, więc zacznijmy od tego, czym jest autohipnoza. Autohipnoza to po prostu stan lub proces wprowadzenia się w stan hipnozy przez siebie samego, czyli nie wykorzystujemy drugiej osoby, na przykład hipnoterapeuty czy hipnotyzera, bo to może być na przykład hipnoza sceniczna, że ktoś na przykład zahipnotyzuje nas na scenie, tylko po prostu sami wprowadzamy się w stan hipnozy. Po co się hipnotyzować? No to tutaj w tym momencie musimy przejść i odpowiedzieć sobie na pytanie, czym właściwie hipnoza jest, czemu służy. I teraz jeżeli nie miałeś, czy też nie miałaś żadnego styku z tym terminem, z tą techniką, wyszukując w Google czy w jakiejś innej wyszukiwarce, wyskoczy Ci bardzo wiele różnych podejść do hipnozy, do hipnoterapii, ponieważ wpisując hipnoza znajdziesz osoby, powiedzmy profesjonalistów, najczęściej psychologów, psychoterapeutów, hipnoterapeutów, psychiatrów, którzy bardzo często wykorzystują tak zwaną hipnozę kliniczną, która pomaga im w terapii najczęściej. Natomiast znajdziesz również osoby, które również często nazywają siebie hipnoterapeutami, natomiast na przykład oferują powrót do wcześniejszego życia, a nawet spotkałem się z osobami, które twierdzą, że hipnoza może pomóc w komunikacji ze zmarłymi. I na końcu tego spektrum znajdziesz również hipnotyzerów takich scenicznych, którzy hipnotyzują ludzi na scenie dla rozrywki. Wszystko, co łączy te osoby, to sama technika, to znaczy oni wszyscy w dosyć podobny sposób wykorzystują daną technikę, natomiast wykorzystują tę technikę do różnych celów i różnie te cele interpretują. I mamy tutaj cele, które są powiedzmy sprawdzone naukowo, a są też cele, które ja powiedzmy nazwałbym rozrywką, to znaczy nie da się potwierdzić tego, pewnie zgodzisz się ze mną, że rzeczywiście hipnoza jest w stanie skomunikować nas ze zmarłymi przodkami. Natomiast za hipnozą stoją, taką kliniczną hipnozą wykorzystywaną przez certyfikowanych hipnoterapeutów, stoją naprawdę powiedzmy grube, kolokwialnie grube badania najlepszych uniwersytetów, najlepszych uczelni, laboratoriów na całym świecie, potwierdzających, że jest to skuteczna terapia. Skuteczna terapia, czy też technika do czego? No więc właśnie jest to skuteczna technika radzenia sobie z różnymi problemami, ale też technika rozwojowa, czyli to nie znaczy, że mamy jakieś problemy psychiczne i musimy wykorzystać hipnoterapię, ale możemy również sięgnąć po hipnoterapię po to, aby w czymś na przykład lepiej sobie radzić, mieć na przykład lepsze wyniki. Dlatego nie jest dziwne, że bardzo wielu dzisiejszych sportowców sięga między innymi po hipnoterapię, nie po to, aby jakby pomóc sobie z jakąś, nie wiem, problemem psychicznym, ale żeby po prostu osiągać lepsze wyniki, choćby na przykład właśnie przez to, że może mają jakieś blokady i tak dalej. Więc wiemy, czym jest hipnoterapia. Pytanie, jak działa w takim razie hipnoterapia? Tu oczywiście również, jeżeli zaczniesz szukać, to znajdziesz różne podejścia. Podchodząc do takiej współczesnej hipnoterapii klinicznej, która oparta jest na badaniach również związanych z neuromarketing, z neurobiologią, neuropsychologią, kiedyś uważano hipnozę za pewien stan snu, pewien trans i tak dalej, natomiast bardzo trudno jest to naukowo udowodnić, co nie znaczy, że trans jest czymś bardzo negatywnym, nieprawdziwym. Natomiast naukowcy doszli do wniosku, osoby, które zajmują się najczęściej hipnoterapią kliniczną, że najlepiej uznać, że hipnoza jest stanem zwiększonej sugestywności, ponieważ sugestywność to jak wpływamy na sugestie, możemy zmierzyć naukowo. Więc zamykając oczy i wprowadzając się w stan hipnozy, wchodzimy w taki stan zwiększonej sugestywności, gdzie te sugestie docierają do nas łatwiej, mamy obniżony poziom krytycyzmu i w ten sposób możemy wpływać na nasze emocje, uczucia, myśli, jakieś nawyki i tak dalej i możemy te elementy poprawić. Dlatego właśnie hipnoza jest bardzo skutecznym narzędziem, jeżeli chodzi o takie narzędzia terapeutyczne. Na co w takim razie może pomóc nam hipnoza czy też autohipnoza? Na różnego rodzaju problemy ze stresem, lękiem, obawami. Jest cała masa technik właśnie pod kątem hipnozy, które pozwalają doskonale sobie radzić z tego typu problemami, ale hipnoza wykorzystywana jest również na przykład w problemach związanych z bólem, przy różnych chorobach. Możemy w dużej mierze pozbyć się bólu bez brania jakichś środków przeciwbólowych. Możemy wpływać na jakieś nawyki, na przykład bardzo dobrze radzi sobie hipnoterapia jeżeli chodzi o pomoc w rzucaniu palenia, czy na przykład zrzucaniu wagi, nie przez to, że sama z siebie zrzuca wagę, natomiast przez to, że wpływa na nasze nawyki, na przykład żywieniowe i tak dalej. I to, co ważne, to wszystko jest poparte ogromną ilością badań. Więcej informacji znajdziesz na promentalnie.pl. Link jest poniżej, więc z tej strony mamy właśnie taką hipnoterapię, powiedzmy, terapeutyczną, ale do tego mamy taką hipnozę rozwojową, która może pomóc nam właściwie właśnie w takim lepszym rozwoju osobistym, czyli na przykład zwiększeniu pewności siebie, w osiąganiu lepszych wyników biznesowych, sportowych, dlatego właśnie, tak jak wspomniałem, bardzo często sięgają po to sportowcy, więc jest to technika, która jest rewelacyjna, ale przez to, że jest to technika wykorzystywana również przez różnych ludzi i która jest starą techniką i ta dzisiejsza w dużej mierze różni się od tej, która była gdzieś tam, nie wiem, 100 lat temu wykorzystywana na przykład w psychoterapii, to ludzie uważają, że jest to coś, co jest magiczne, co jest niebezpieczne, natomiast nie jest to prawdą. Autohipnoza to wprowadzanie siebie samego w stan hipnozy. Pytanie, w jaki sposób wprowadzić się w stan hipnozy. Tutaj jakby mamy kilka dróg. Możemy po prostu najczęściej zapisać się na jakieś studia, na jakiś kurs związany z hipnoterapią i nauczyć się całego procesu wprowadzania w stan hipnozy. Bardzo często wydaje nam się, że właśnie ta hipnoza jest transem, jest snem, więc my jesteśmy nieświadomi, więc jak mielibyśmy się wybudzić, ale nie jest to prawda. Tak najczęściej doskonale wiemy, co dzieje się wokół nas, tylko tak jak wspomniałem, podobnie jak czytamy książkę, oglądamy film, nasza uwaga skupiona jest na czymś innym. W tym wypadku jesteśmy skupieni na naszym świecie zewnętrznym, wewnętrznym, przepraszam, na myślach, uczuciach i dzięki temu możemy z tymi elementami pracować i je poprawiać. Więc jeżeli chcemy wprowadzić się w stan hipnozy samemu poprzez autohipnozę, musimy nabyć jakby umiejętność wprowadzania się w stan hipnozy, przechodzenia przez kolejne etapy hipnozy. Więcej na ten temat znajdziesz właśnie na promentalnie.pl. Inną opcją jest napisanie sobie skryptu na przykład, czyli jakby całej takiej sesji hipnozy, wejście jakby takie przez indukcję, jak to się mówi, jeżeli chodzi o hipnoterapię, w stan hipnozy. I kiedy jesteśmy już w momencie hipnozy, możemy zasugerować sobie, że jeżeli otworzymy oczy, to nadal pozostaniemy w stanie hipnozy, więc możemy otworzyć oczy, przeczytać skrypt, który sobie wcześniej przygotowaliśmy i później wyjść z hipnozy. Nie są to proste techniki, wymagają dużej wiedzy i umiejętności, więc są to techniki dla osób, które po prostu hipnozą się zajmują. Natomiast jest również trzecia opcja, ja nazywam ją taką autohipnozą asystowaną, ponieważ ona polega na słuchaniu właśnie nagrań. I możemy sobie stworzyć sesję, nagrać sesję właśnie hipnozy samemu i słuchać, co ułatwia nam wejście, natomiast nadal musimy mieć tą wiedzę, jak przygotować taką sesję, natomiast jeżeli jej nie mamy, to możemy sięgnąć po gotowe nagrania autohipnozy, które przygotowały inne osoby. I między innymi na promentalnie.pl znajdziesz również moje profesjonalnie przygotowane sesje autohipnozy pod kątem różnych problemów, wyzwań i tak dalej, więc zachęcam Cię do zerknięcia, link znajdziesz poniżej. Teraz skoro wiemy już, jak działa hipnoza, czym może nam pomóc, jakich technik użyć, czy też narzędzi, aby wprowadzić się w hipnozę. Pytanie ostatnie, czy jest to bezpieczna technika, więc jak najbardziej jest techniką bezpieczną, oczywiście jeżeli mamy odrobinę rozsądku. Zacznijmy od tego, że oczywiście powinniśmy wykorzystywać hipnozę, autohipnozę, słuchanie nagrań autohipnotycznych w bezpiecznym miejscu, tak samo jak w bezpiecznym miejscu czytamy książkę, medytujemy, nie wiem, modlimy się. Nie robimy tego, nie wiem, za kierownicą samochodu, tylko najlepiej w spokojnym miejscu usiąść w pokoju i właśnie wtedy jakby wykorzystać właśnie sesję, czy wprowadzić się w stan autohipnozy, więc to jest taka jedna rzecz, która może być oczywiście wiązać się z jakimś niebezpieczeństwem, ale myślę, że to jest jakby taki racjonalny argument. Kolejna rzecz to warto sięgnąć po rzeczy, które, tak jak wspomniałem, są sprawdzone jakimiś badaniami klinicznymi i tak dalej. Nie na wszystko pomaga hipnoza. Więcej na ten temat znajdziesz na promentalnie.pl. Nie polecam również korzystania z tej metody w celach rozrywkowych, gdyż ja osobiście traktuję to jako formę terapii, czy też formę rozwoju, więc sięgam po rzeczy, które są sprawdzone, więc to jest kolejny ważny element, na który warto zwrócić uwagę. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, jak zacząć, jak więcej dowiedzieć się, poczytać, to na promentalnie.pl znajdziesz też książki, które moim zdaniem są najlepsze na rynku, jeżeli chodzi o hipnozę i autohipnozę, a jeżeli chcesz spróbować, to wejdź na promentalnie.pl, tam znajdziesz darmowego e-booka z darmowym nagraniem jednej sesji autohipnozy, takiej relaksacyjnej, a jeżeli chcesz sięgnąć po inne nagrania, które związane są z konkretnymi problemami, typu jak zrzucić wagę, jak poradzić sobie z lękiem, stresem, z niską samooceną, to wejdź na Promentalnie i tam również znajdziesz już gotowe sesje. Więc mam nadzieję, że Cię zainteresowałem w tym krótkim filmie, starając się opowiedzieć o czymś, co jest dosyć skomplikowane, ale naprawdę bezpieczne i warte uwagi, jeżeli zależy nam na poprawieniu może naszego stanu mentalnego, ale też na może lepszych wynikach, na przykład sportowych, biznesowych i tak dalej. Więc zachęcam Cię do zerknięcia na promentalnie.pl, a ja Ci już dziękuję. Cześć.